Witam bardzo serdecznie na kolejnej propozycji i na kolejnym oczywiście odcinku na moim kanale. Dzisiaj propozycja na zdrapki białe od Mateusza. R. Mateusz, super widz. <laughs> Tak Mateusza zawsze nazywam, że to jest taki super widz, bo zawsze wszystko dobrze wyłapuje z odcinków. Mateusz, ogromne serce dla Ciebie za tą propozycję. Zdrapki białe, a więc na tą propozycję wybrałam Wielkie Granie, jest takie biało-niebieskie, owocowa eksplozja, Wielka czarna perła, też ją zaliczyłam do zdrapek białych, no bo jest taka kremowo-biała. Wygrywamy wersja biało-czerwona, no a jest tu więcej białego. Oczywiście moc szczęścia i w roli głównej miały być dwie żabki szczęścia, te żabki z żabki. Te miały być właśnie bohaterkami odcinka. Są dwie, tak jak pisałeś, tak mi się wydaje, że pisałeś, że chyba miały być dwie. I spróbujemy kolorek biały tym razem. 10, 20, 30, 40, 50 zł wkład. Dobrze, no to tak, dobrze liczę? 10, 20, 30, 40, 50, tak. Jest, żabki szczęścia rozpoczynają ten odcinek. Ja tu sobie ładnie ustawię statyw i szukamy. Żabki szczęścia mają numer 35 i 37. Bardzo ciężko dostać te zdrapki. W żabkach, które pytałam, niestety nie było, ale była taka okazja, że spotkałam się na urodzinach u siostry z Mary i Mario i poprosiłam, żeby poszukali w Gdańsku. Dla Mary i Mario również ogromne serduszka, kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że poszukaliście dla mnie brakujących zdrapek na odcinek. Zobaczymy. No niestety u mnie w tych żabkach, których się pytałam, nie było. A w Gdańsku znaleźli. Dobra, zaczynamy od żabki z numerem 35. Także ogromne podziękowania dla Mary Mario za poświęcony czas i za chęć kupienia dla mnie brakujących żabek. 19, 32, 34 i 14. Zdrapka numer 35. Nie wiem, czy mówiłam, ale zawsze mogę powtórzyć. I jest 17, 13, 27, 36 i 16, 28, 22. Na premierze ta zdrapka pięknie zaskoczyła, a później już ją bardzo rzadko drapałam, bo po prostu jej nie mogłam nigdzie kupić. Chciałam, a jak w żabkach pytałam, to nie mieli. Ta żabcia jest pusta, to teraz druga z numerem 37. Dwie najważniejsze zdrapki odcinka to powinny coś tutaj się postarać, tak myślę, ale ciężko się drapie. Tą warstwę aż statywem buja, ale warstwa ciężka. 4, 7, 3, 24. A i to tutaj mam 2. Ładny boczek. 30. Szóstka. 8. 1. 32. 25. Same boki w tej żabie. 35, 31 i 28. Obie żabcie puste, ale to nic. Na odcinku miały wystąpić, wystąpiły. I tak pięknie się zaprezentowały, że nie dały nic. Ale to nic. Lecimy dalej z białymi. Moc szczęścia numer 1. I tutaj co tu wyskoczy? Czy coś z tego 50 zł odzyskam i czy będzie rekord koloru? Bo jak wiecie, jak na razie jest mistrzem jest kolor czarny. Ajej. Jest 12, 13, 29, 34 i 17. I rządek drugi 22, 21, 19, 4 i 9. Moc szczęścia również puste. Owocowa eksplozja. Jak już lecę po kolei tymi niższymi kwotami, to zróbmy tak. Jabłko i pomarańcz. Jabłuszko, pomarańcz. Tu są jabłuszka.
Tu jabłuszko, tu pomarańcz. Tu pomarańcz, tu i jabłuszko. Dobra, następnie mamy borówkę i kiwi. Tu są boróweczki. Cały czas jestem ciekawa, czy któryś kolor pobije czarne. <laughs> Mam jeszcze propozycję na kolor. Nie zdradzę Wam jaki, musicie oglądać. I tak cały czas się zastanawiam właśnie, czy będzie odważny jakiś kolor, żeby to przebić, przegonić z wynikiem. Byłoby bardzo miło, bo byłby wtedy fajny wynik. Awokado i karambo. Tu jest karambo. Tu jest awokado. Tu jest karambo. Dobra, teraz winogronko kokos. Tu jest kokosik. Winogrono, kokos. Tu jest winogrono, tu jest kokos. Tu jeszcze były awokada. Się zagadałam, przegapiłam. Winogrono, kokos. Czy wszystkie wydrapane? Chyba tak. A nie, tu jeszcze są kokosy. Tu jeszcze są borówki. No dobrze, teraz gruszka i arbuz. Tu jeszcze było winogronko. Tu jest arbuz, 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 gruszki, arbuz i gruszka. Kolejne owoce to brzoskwinia i cytryna. Tu jest cytrynka, tu jeszcze było karambo, brzoskwinka, cytrynka, brzoskwinia i cytryna. I teraz truskawka i figa. Figa daje linię, a owocówka ma numer 39. Truskawka, figa. Tu jest truskawka, tu jest figa, tu jest truskawka, tu są truskawki, ale już więcej linii żadnej nie ma. Melona, ananasa, banana nie było. Wisienek nie było. Jest linia, tyszka. Ładnie. Owocówka daje 10 zł.
Ta edycja owocowej jest naprawdę szczęśliwa. Te za 3 jak miałam, to tak za bardzo nie były szczęśliwe. Lewandowski z numerem pierwszym. Trochę przybliżę, bo z tego co wiem, to te cyfry są takie bardzo malutkie. 35, 19, 11, 18 i 16. A co ja tutaj znajdę w tych piłeczkach? Przede wszystkim trafić. Tu jest 38, 14, 25. No naprawdę mniejszych nie mogli zrobić. 22 i 27. Ja dwudziestek nie mam wcale. Jeszcze koszulka lub but. Jeszcze buta nie znalazłam. 36 to jest obok. Jak oni to dziwnie drukują. 24 nie mam dwudziestek. 15 nie mam. 29, 21, 34, 32, 37, 23 i 13. I ostatnie tutaj szanse to 26, 31, 12, 39 i 28. Lewandowski jest pusty. L, K, J. Tak. Lewandowski idziesz do pustych. I teraz wielka czarna perła z numerem 6. Tutaj dolarek lub pierścionek. A jest auto, prezent, perfumy, winogrono wiśnie, podkowa, kłódka, słońce, cytryna, zegar, muszka, tulipan, ananas i klucz. Też ta warstwa jakoś chyba długo leżała. Gdzie dolarki, gdzie pierścionki, korona i gwiazda. Nie ma nic. Kolor biały chyba nie chce wygrać z czarnym. Z numerem 8. Wielkie granie. Ostatnia zdrapka biała na dziś. I czy coś tutaj poprawi ta zdrapka wynik? Byłoby dobrze. <laughs> 19, 36, 54, 23 i 51 lub monety lub gwiazdka, która mnoży.
I tutaj, co ja tutaj znajdę? 54. Jest! Jest wygrana. Coś dołożę. 13. Fajnie w pierwszym, 51 drugie. W pierwszym polu znaleźć wygraną. Wtedy się spokojnie drapie. Jest trzecie, 36. O kurczę. 33, 44, 36. Czwarte trafienie. 59 i 58. 12, 46, 47, 17, 39, 54 jest piąte trafienie, 25, 56, 35 i 42. To pod 54 10, 51 10, pewnie 5 dyszek będzie, 36 10, to jest trzecie. Teraz tutaj 36, 44, 36, to już jest 40 i 59, nie, 58, nie, 12, 46, 47, 17, 39, 54, tu. 5 dyszek. Ładnie. Zdrapki białe kontrolne tutaj odkryło mi się G i G. Zdrapki białe również z ładnym wynikiem, bo z plusem na 50 zł wkładu. Tu Wam już oddalę. Na 50 zł wkładu te wszystkie są puste. Zresztą nie muszę pokazywać, bo na początku odcinka widzieliście, co miałam. A 50 zł wkładu i odzyskane w owocówce 10 zł pod pierwszą linią i wielkie granie dało mi 50 zł. Kontrolny G. Ładnie, czyli jestem 10 zł na plusie. 6 dyszek wydrapane. Super. Ja się bardzo cieszę. Mateusz, nie jedno serduszko, teraz przysyłam Ci mnóstwo serduszek za ten super pomysł. Zdrapki białe. Rewelacyjnie. Jak jest na plus, to już fajnie. Bardzo cieszy. Mateusz ma również kanał. Jeśli chcecie, zaglądajcie. Mateusz tak się troszeczkę rozleniwił w nagrywaniu. <laughs> Nie nagrywa, coś tam nagrywał, ale trzeba go zmobilizować, żeby dalej nagrywał, ale bardzo aktywnie ogląda i komentuje na innych kanałach, także jest super widzem, jak ja to mówię. Pięknie dziękuję za obecność. Mateuszowi dziękuję za piękną propozycję. Zostawiajcie coś miłego dla Mateusza w komentarzach. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!